Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i że chcecie jeszcze mnie słuchać rok po roku. Dzisiaj chciałam ten wykład poprowadzić nieco inaczej, dlatego że zazwyczaj mówiłam o zaburzeniach ze spektrum autyzmu, do których wrócę, chociaż powinniśmy sobie pewnie w dzisiejszych czasach zadać pytanie, czy zaburzenia ze spektrum autyzmu są dokładnie tym samym, czym były w dwa tysiące trzynastym roku. W każdym razie zaburzenia ze spektrum autyzmu zostały zmienione przez skalę D M S pięć, gdzie włożono właściwie wszystkie zaburzenia ze spektrum do jednego worka, przestając je rozdzielać na Aspergera i na cięższe zaburzenia neurorozwojowe. Dlatego ja postanowiłam pochylić się nad tymi dziećmi nisko funkcjonującymi w praktyce lekarza rodzinnego, dlatego że ja szczerze mówiąc najbardziej pracuję z dziećmi nisko funkcjonującymi i zdaję sobie sprawę z tego, jakie problemy mają właśnie ci rodzice. O, tutaj widzę, że moje dziewczyny postanowiły mnie bardzo intensywnie przedstawić, no ale to dużo rzeczywiście mam sprawności na rękawie. Miałam też zaszczyt pracować z wielkimi tego świata, z doktorem Fryem, Theocharidesem, z doktor Svedo czy z doktorem Garthem Ehrlichem, którzy rzeczywiście sporo rozjaśnili nam, jeżeli chodzi o pewne mechanizmy zachodzące w zaburzeniach neurorozwojowych. Jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę mnie obserwować, to najczęściej jestem na Instagramie. Zatem zachęcam do, a najwięcej w grupie na Facebooku właściwie można rozmawiać. I teraz tak, jako lekarz rodzinny, bo proszę Państwa, nie wyobrażacie sobie chyba, że te dwadzieścia pięć lat temu siedziałam sobie jako lekarz w Medicover i wymyślałam sobie, że moja przyszłość będzie wyglądała tak, że będę leczyła dzieci z autyzmem <clears throat> albo dzieci, które mają zaburzenia neurorozwojowe. No po prostu przyszła rodzina, mieli bardzo konkretne problemy, mieli bardzo konkretne badania, przywieźli konkretne idee ze Stanów Zjednoczonych. No i po prostu byłam ja, musiałam się tego nauczyć, czy chciałam, zechciałam się tego nauczyć i dowiedzieć się o tym, co tak się dzieje, co, co, co się dzieje. Natomiast przede wszystkim jako lekarz rodzinny, pediatra, internista, musiałam zetknąć się z dzieckiem z zaburzeniami neurorozwojowymi o dosyć dużym nasileniu lęku, o różnych problemach i przede wszystkim co było? Lęk wejścia przed, dziecka przed wejściem do przychodni. Co Państwo doskonale znacie? Głośny płacz, piski, dziecko, które było w ciągłym ruchu, biega po przychodni, dotyka przedmiotów, wszystko bierze do buzi. Brak mowy, brak zrozumienia, zachowania często agresywne i autoagresywne. Miałam takiego pacjenta, który po prostu bił głową o podłogę.
No i po prostu trudno jest w tym momencie z takim dzieckiem pracować, jeżeli nie ma się doświadczenia albo nie wykazuje się, powiedzmy sobie, jakiegoś takiego ekstra chęci do tego, żeby to dziecko chociażby zbadać, bo jest wielkim problemem, wyzwaniem jest badanie fizykalne takiego pacjenta, prawda? Wyzwaniem jest to, żeby mu zbadać brzuch, żeby mu zajrzeć do buzi, żeby mu do ucha zajrzeć, to już w ogóle strasznie trudno. Problem jest z pobraniem krwi, potem problem na przykład z leczeniem zębów i ze zdiagnozowaniem tym, że zęby są chore. W związku z tym e, mam wrażenie, że przez to e, doprowadziliśmy, że system stosuje spychologię. Jest teraz taki klucz, słowo klucz, które mówi, że autyzm tak ma i się w związku z tym e, tego nie leczy. No ale tymczasem, no właśnie, moi, moje przypadki. Chłopiec lat dziewięć, bóle brzucha nawracające, nie był w stanie spać, budził, krzyczał się niemal bez przerwy. I to powodowało u niego zachowania autoagresywne, czyli gryzł się bardzo. To prawdopodobnie w odpowiedzi na trudny do zniesienia ból. I mimo wyraźnych objawów cierpienia, to cała diagnoza sprowadzała się do tego, że autyzm tak ma. No i nie podjęto decyzji o wykonaniu badań diagnostycznych, ograniczając zalecenie udaniem się do psychiatrii. Z tym autyzm tak ma, to się spotkałam potem u... Ja nie, nie jestem w stanie zliczyć, ile tego autyzm tak ma. No to ja miałam. Miałam posikiwanie. Miałam dziecko, które sikało co piętnaście minut. Miało straszliwe zakażenie układu moczowego, jak doszliśmy do tego potem. E, po prostu trzeba było mu wyleczyć to zakażenie układu moczowego i to nie było wcale łatwe. Natomiast no, nikt się tym nie zainteresował, nikt nie zrobił żadnych badań, no bo co, no, dziecko sika, autyzm tak ma. No nie jest w żadnym opisie autyzmu, żeby tak było, żeby tak miało być, ale, ale tak ma. Właśnie trudności z odpieluchowaniem, uderzanie głową, gryzienie bardzo często, agresja, autoagresja, ten posturing, czyli takie uciskanie brzucha, na które bardzo często nie zwraca się uwagi. Ale nawet już takie, powiedzmy sobie, objawy somatyczne, silne biegunki, zaparcia, silna wybiórczość pokarmowa. Autyzm tak ma. Dziecko zje bułkę suchą, popije ją mlekiem i autyzm tak ma. I to dziecko nie zje nic innego, prawda? Więc po prostu zamiast zainteresować się może, co by było, co trzeba zrobić, żeby tak nie miał ten autyzm, no to po prostu zwracamy uwagę, a to przecież jest prosta droga do nieprzy-, nie, niedożywienia. Na przykład nieprzybieranie na wadze. Autyzm tak ma. Nigdzie w żadnych skalach opisu autyzmu nie ma, że dziecko nie przybiera na wadze.
Nieprzemijające moczenie nocne. Albo na przykład patrzenie pod kątem. Dziecko patrzy pod kątem. Autyzm tak ma. Większość moich pacjentów, którzy zostali skierowani do okulisty albo do optometryka, okazało się mieć zaburzenia napięcia mięśni ocznych, w związku z tym warto było jednak się poświęcić. Potem jedzenie niejadalnych rzeczy, które często jest objawem chorych jelit. Autyzm tak ma. Ja, jak Państwo wiecie, uważam, że osiemdziesiąt procent objawów związanych z różnymi a, dziwnymi, trudnymi zachowaniami w autyzmie związane są z jelitami. Uważam, że jelita to są korzenie zdrowia i uważam, że taką, takim ogniwem pośrednim między jelitami a mózgiem jest wątroba, dlatego że wątroba powinna odtruwać z toksyn, które są produkowane przez jelita. Więc na ogół to jest tandem, który pada. Najpierw padają jelita, potem wątroba nie działa, a potem coś się jednak dzieje z barierą krew, płyn mózgowo-rdzeniowy, czego jeszcze do końca niestety nie poznaliśmy, a chciałabym, żeby już ten czas nadszedł. Bardzo dużo jest, było teorii o związku chorób jelitowych z autyzmem. Już od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku trwały na ten temat badania. Były podejrzenia związku autyzmu z celiakią, to potem, to, potem to wykluczono, jednak ciągle zauważano, że te jelita w grupie dzieci autystycznej są chore. No i niestety w przypadku dzieci, które mają zaburzenia rozwojowe, które trafiają do mojego gabinetu, wykrywamy, czy to SIBO, czyli zespół rozrostu bakteryjnego w jelicie, czy jakieś patogeny, takie konkretne patogeny związane z jelitami, czyli na przykład Clostridium, dziecko na przykład małe w szpitalu, poczęstowane jest tym Clostridium, nie rozwinęło się u niego w jakiś nieprawdopodobny zespół objawów, ale jest nosicielem. Albo ma yersiniozę lub kampylobakterozę związaną z jedzeniem, po prostu załapaną z jedzenia. Poza tym kandydozę, inne grzyby chorobotwórcze. W Polsce jak się mówi kandydoza, to praktycznie <laughs> człowiek wyklęty jest, a to daje takie największe pobudzenia. Taki naprawdę obraz pijanego dziecka to jest dziecko, które ma kandidę. Poza tym często mają zaburzenia perystaltyki, związane z nimi biegunki, zaparcia i również często nietolerancje pokarmowe. Zanim I C, zanim D M S cztery zamienił się w D M S pięć, wydano orzeczenie takie pediatryczne, konsensus pediatryczny, że niektórzy pacjenci żołądkowo-autystyczni mają problemy żołądkowo-jelitowe i że nawet jeżeli nie wykażemy tego badaniami, to można wdrożyć leczenie empiryczne, na przykład dietę czy coś w tym rodzaju. Generalnie konsensus powiedział, że tych pacjentów jest dużo i że trzeba udoskonalić diagnostykę. Również bardzo wiele badań wskazuje na to, że dysbioza jelitowa powiązana jest z zaburzeniami ośrodkowego układu nerwowego, na przykład zachowaniami lękowo-depresyjnymi, zaburzeniami czynności przewodu pokarmowego. No i wiecie, to jest taki mój strasznie stary slajd. Jak się zaczyna od zapalenia w jelitach, to potem redukuje się przepływ krwi, wydzielanie enzymów, potem jest zakłócona komunikacja mózg-narządu, narządy, czyli to jest ta oś mózgowo-jelitowa, aktywacja mikrogleju, który z kolei aktywuje mózg. No i znowu te zaburzone sygnały wędrują do jelit, gdzie następuje redukcja przepływów krwi i zaburzenia perystaltyki. To taki niby prosty schemat, no i ciągle jeszcze właściwie ważny. Natomiast chciałabym zwrócić uwagę, ile badań ukazało się w międzyczasie i większość z tych badań to są metaanalizy, czyli widać, że coś na rzeczy w jelitach dzieci jest. W związku z tym, jeżeli mamy chore jelita, to leczenie tych jelit jest kluczowe dla poprawy pacjenta i zmniejszenia objawów, ale często dzieje się to w procesie wieloetapowym. Więc trzeba zrobić odpowiednią diagnostykę, no bo przecież też nie będziemy leczyć zdrowych jelit. Zrobić tę walkę z biegunkami, zaparciami, przywrócić środowisko jelitowe, eradykować biofilm, zmniejszyć obciążenie toksyczne, wyrównać niedobory, odbudować kosmki i tak dalej, i tak dalej. Wspomniałam słowo metaanaliza z uwagi na to, że część z Państwa jest tutaj na tej sali, nie jest usposobiona naukowo, tylko chcecie się czegoś dowiedzieć. To chciałam powiedzieć, że to jest taki najwyższy, najwyższa forma już badania naukowego, kiedy już wszystko zostało przejrzane i w zasadzie to badanie powinno kończyć się sformułowaniem: zrobiliśmy taką świetną metaanalizę, nie trzeba już więcej badań, bo to już zostało udowodnione. No jedna metaanaliza może wiosny nie czyni, ale popatrzcie, ile metaanaliz tutaj pojawiło się z, w autyzmie i dotyczących właśnie z problemów żołądkowo-jelitowych. Więc właściwie to są naprawdę ogromne badania i im więcej przeglądam tych badań, to są też nowe badania. Więc mówią one o tym mikrobiomie w autyzmie, o tym, że zdecydowanie nawet możemy myśleć o tym, że na przykład badania mikrobiomu mogą nam pomóc we wczesnym wykrywaniu autyzmu. Popatrzcie dalej, kolejne badania, gdzie wykazuje się, że nie tylko na przykład mikrobiota jelitowa, ale mykobiota jelitowa, czyli grzyby w jelitach przyczyniają się do zmian u osób z autyzmem. No i takie już um, oczywiście też badania, które pokazują, że jest wpływ na neuroprzekaźniki, dlatego że mikrobiota produkuje bardzo potężne neuroprzekaźniki. No a poza tym, jeżeli jest chora mikrobiota, to chora mikrobiota niestety powoduje zwłóknienie i stłuszczenie wątroby, które jest zresztą plagą dzieci w tej chwili w Polsce i o tym się dyskutuje na konferencjach obesitologicznych także. Natomiast generalnie zmiany mikrobiomu produkują toksyny, które mogą mieć mocne działanie na mózg. No i kolejne pytania, kolejne przeglądy. Nie będę tutaj Państwu każdego z tych przeglądów pokazywała. Ja raczej postanowiłam to pokazać Wam, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, że to, że my dzisiaj w Polsce tak bardzo mało mówimy o wpływie jelitu, jelit na mózg u dzieci autystycznych, to to jest po prostu wbrew nauce. Dlatego, że nauka ma po prostu już wystarczające dane, żeby wskazać, że rzeczywiście jest tam problem. Jest tam problem, który może dotyczyć nawet osiemdziesiąt procent dzieci autystycznych, bo naukowcy się do tego nie, nie zgadzają jeszcze. Mówią między tam czterdzieści a osiemdziesiąt rzeczywiście jest to, jest to bardzo duża liczba. No i co się dzieje? No w, w sumie nie dość, że te dzieci w spektrum są atakowane przez tą mikrobiotę, która podjada im witaminy z jelit, to jeszcze mamy tutaj od razu niedobory witaminowe, dlatego że jest konkurencja o witaminy, a poza tym zniszczone kosmki jelitowe i w związku z tym gorsze przyswajanie leków. Ja zwróciłam na to uwagę kiedyś, e, pracując no właśnie na jakiejś konferencji medycznej, pokazano mi flapping tremor, czyli coś takiego, jako mm, typową rzecz dla e, encefalopatii wątrobowej. E, Encefalopatia wątrobowa jest znana od czasów Hipokratesa i zaczęłam zwracać uwagę na takie parametry jak podwyższony amoniak, podwyższona GABA, podwyższone parametry włóknienia jelitowego, toksyny jelitowe, które sobie możemy już badać, no i towarzyszące temu zaburzenia świadomości i splątanie. Także ukazują się też już badania polskie, zaburzenia psychologiczne i neurologiczne u pacjentów z encefalopatią wątrobową, to dorosłych, tak? Natomiast u dzieci autystycznych to jeszcze się o tym nie mówi. Natomiast kiedy podejrz- powinniście podejrzewać, że w jelitach dziecka coś się dzieje? No wywiad, prawda? Czy dziecko uciska brzuch? Czy dziecko budzi się w nocy z płaczem? Czy ulgę przynoszą dopiero puszczane gazy? Czy robi się niespokojne po posiłkach? Czy posikuje?
Potem trzeba dobrać badania, takie, które po prostu należą do historii pacjenta. To też w zależności od tego, jakie choroby miało dziecko, jakie ma obecne objawy, jakie przebyte były choroby, jaka jest historia chorobów, chorób w rodzinie i czynników środowiskowych, łącznie z podróżami i kontaktem ze zwierzętami. To jest czasami też szalenie ważne. Więc co możemy właściwie zrobić? Uważam, że powinna powstać grupa lekarzy specjalizujących się w zaburzeniach neurorozwojowych, gdzie ta wizyta przebiegałaby trochę inaczej, w troszkę przyjaźniejszej atmosferze, gdzie gabinet byłby dostosowany do badania w zależności od stopnia funkcjonowania dziecka. No oraz psychoedukacja rodziców, żeby też wyjaśniać rodzicom, co dany sygnał, który dziecko pokazuje, może znaczyć, jak to można przetłumaczyć na język ludzki, prawda? Oraz prowadzenie dziennika objawów. No i tutaj to, czego brakuje w Polsce, to jest koordynacja tego wszystkiego z przedszkolą i szkołem, dlatego że Państwo się często podejmujecie pracy, a tutaj przedszkole nagle mówi, co za dieta. <laughs> Jak to dieta, prawda? No nie będziemy tutaj stosować diety. Ja nie jestem też zwolenniczką bardzo wykluczeniowych diet, ale jednak mimo wszystko na początku te diety, które po prostu są łagodzące, są bardzo potrzebne. No i uważam, że w każdej praktyce lekarza rodzinnego powinny być normalnie refundowane na N F Z badania takie jak właśnie badanie moczu ogólne oraz posiew. No bo lekarz powinien móc to zrobić w momencie, kiedy to dziecko naprawdę posikuje bardzo mocno. No metabolomiksu to wam nie zrobią, no ale wymaz z ucha, z nosa, z gardła, zobaczyć, co tam się dzieje. Badanie kału chociażby podstawowe, badania genetyczne to o to właśnie walczycie, no ale też wam się one należą. I coś, czego nie ma na liście, ale o czym chcę wam powiedzieć, czyli po prostu zaglądanie do ucha, jednak badanie tego, takie badanie fizykalne, co się z dzieckiem dzieje. Tylko że to naprawdę jest w tej chwili też zaniedbywanie. Czy na przykład badania krwi nie są zlecane, no bo dziecko się boi, to je torturujemy. No ale przecież jak się dowiemy, co się z dzieckiem dzieje, jeżeli nie zrobimy badań krwi? Potem e, badania ucha się nie wykona, bo dziecko się rzuca. No przepraszam, do ilu uszu rzucających się dzieci zaglądałam? No faktycznie czasami te dzieci były owinięte nami <laughs> dorosłymi, ale trzeba było zajrzeć do tego ucha. I okazało się, że chłopiec, który biegał u mnie w pokoju, wydzierając się po prostu na nie wiem jak, to po prostu miał tak silne zapalenie ucha. Zwróciłam na to uwagę, bo ciągle sobie tą rąkę, rączkę do ucha przykładał. W związku z tym w jakimś sensie powiedział mi, że je boli ucho. No i co? I takie dziecko było zakwalifikowane jako dziecko właśnie z napadem agresji, z napadem autoagresji, bo tam też była autoagresja. Wystarczyło po prostu zajrzeć do ucha, przeleczyć to ucho i już mieliśmy naprawdę poprawę. Więc dzieci z chorobami neurorozwojowymi chorują tak samo jak dzieci, które chorób neurorozwojowych nie mają, z tym, że częściej chorują na choroby żołądkowo-jelitowe. Dlaczego nie wiemy? Może dlatego, że w ogóle się zmienił mikrobiom, może ten mikrobiom szpitalny, który jest przy urodzeniu, jest taki, albo po prostu z jedzenia już to dostajemy. W każdym razie porównam tutaj takie trzy testy, które Państwo często robicie. Najbardziej popularny wśród rodziców jest też O A T, który nie ma, to są wszystko testy, testy, to są badania kwasów organicznych. No i to nie są badania, które byłyby uznawane przez N F Z, ale często wykonywane przez Was na własną rękę. Często przychodzicie do mnie, chcąc wykonać badanie O A T, które nie ma granicy wiekowej. Tutaj taki jest koszt tego badania. Ma siedemdziesiąt sześć parametrów kwasów organicznych i y, po prostu y, no, nie pokazuje nam bardzo wielu rzeczy. Metabolomics ma osiemdziesiąt biomarkerów, ale są też, łącznie ma sto czterdzieści jeden parametrów. Jest nieco droższy. No i mamy urywek tego badania, którym jest Metabolomics, czyli Organics Gastro, który dotyczy tylko jelit i który kosztuje około pięćset złotych. Moim zdaniem dużo lepszy niż badania oddechowe, jeżeli chodzi o SIBO, i czasami mi się lepiej sprawdza niż badania kału. Metabolomics to jest wielki kompleks, dlatego że ma rzeczywiście markery wchłaniania i dysbiozy, markery dysbiozy bakteryjnej, grzybiczej, drożdżycowej, metabolity energii komórkowej i mitochondrialne, kwasów tłuszczowych, węglowodanów energetycznych, czyli mitochondria, markery witamin z grupy B, metylacji, biotynowe, neuroprzekaźników, toksyn i detoksyfikacji, gdzie jest bardzo ważny kwas orotowy, który wskazuje na to, czy na przykład właśnie są skoki amoniaku, a amoniak jest częstą, częstym problemem u dzieci, jest po prostu najczęściej produkowany przez antybiotykooporne bakterie w jelitach, które skąd się w tych jelitach u dziecka wzięły, to jeszcze nie wiemy, prawda? Markery szczawianowe, uszkodzenia oksydacyjne, a także aminokwasy egzogenne, niezbędne i endogenne, czyli nie niezbędne, ale tam się kryją neuroprzekaźniki takie jak glutamina i GABA. Czyli po prostu można zobaczyć, czy tam rzeczywiście coś się nie dzieje, nie ma jakiegoś zapalenia. Markery cyklu mocznika, parametry trawienia białek i różnego rodzaju dodatki.
O A T już tak dobry nie jest, dlatego że tutaj głównie wykazaliśmy, co brakuje, czyli pewne rzeczy, które są w metabolomiksie, w O A T-cie po prostu nie są brane pod uwagę. Natomiast Organics Gastro jest to polski test dysbiozy. On kosztuje nie tak wiele, jest tylko takim małym wycinkiem tego dużego testu, ale czasami on mi więcej daje niż złożone badania kału, dlatego że tutaj te kwasy, na przykład tutaj ta część dolna, delta arabinitol na przykład pokazuje bardzo pięknie, czy Candida się nie rozrosła. Bardzo pięknie wskazuje indikan, czy przypadkiem tam nie rosną jakieś bakterie właśnie amonowe z rodzaju Proteus. Więc mamy mocne podejrzenia, że znajdziemy tam bakterie. No więc tak, podsumowując, autyzm jest bardzo często związany z problemami jelitowymi. Problemy jelitowe są związane z niedożywieniem organizmu. Oś mózgowo-jelitowa naprawdę odgrywa bardzo ważną rolę, czyli po prostu jakby ten stan zapalny jelit, dysbioza i toksyny mają zdecydowanie wpływ na mózg i zachowanie dziecka, podobnie jak w encefalopatii wątrobowej. Indywidualna diagnostyka i dietoterapia są często niezbędne, więc tutaj dobrze dobrane badania, leczenie jelit, wsparcie mogą poprawić funkcjonowanie dziecka. Przy czym uprzedzam Was, w dzisiejszych czasach jest to coraz trudniejsze. Coraz trudniej leczy się jelita. Ja to robię od dwudziestu pięciu lat. I niestety leczenie jelit z zaniedbaniem ośrodkowego układu nerwowego i odbudową samo w sobie nie wystarcza. Natomiast czy to jest akurat rola lekarza rodzinnego, którym ja jestem? No może to już trochę wykracza poza rolę lekarza rodzinnego. Natomiast to, co zdecydowanie należy do lekarza rodzinnego, to postawienie pierwszej diagnozy, to zrobienie dokładnych badań, łącznie na przykład z tarczycą, z przeciwciałami przeciwko tarczycy, z ferytyną, z transferytyną, z C R P, po prostu prób wątrobowych, morfologii oczywiście, parametrów takich na przykład jak I G E całkowite, co bardzo często jest zaniedbywane, nie wspominając już o panelach I G E, które pokazują, na co dziecko miałoby mieć alergię. Mam do Was prośbę, bo tak, zanim pójdziecie w bardzo szczegółowe badania, to ten lekarz rodzinny powinien się nad Wami pochylić. I nie dajcie sobie wmówić, że autyzm tak ma. Na przykład jeżeli zdarza się taka historia, że wasze dziecko cierpi tak strasznie, że musicie z nim pojechać na S O R, i tak go boli brzuch, to nie dajcie się zbyć tak, żeby na przykład nie została wykonana gastroskopia. Miałam takiego pacjenta, który miał po prostu penetrujący wrzód żołądka. To nie była niczyja wina, no po prostu przyszedł na niego taki czas. Natomiast gdyby nie to, że mama dzwoniła do mnie, miałyśmy gorącą linię, to prawdopodobnie odesłano by go do domu z niczym zamiast z leczeniem. I autyzm tak nie ma. Przyjmijmy wszyscy, że rzeczywiście autyzm jest taką definicją, która jest bardziej pod pedagogię, pedagogikę i psychiatrię, czyli takie coś, co właściwie nie dotyczy ciała, natomiast dzieci wasze mają zaburzenia neurorozwojowe, nie wpisuje się to w jakby standardy autyzmu. Nigdzie w książkach na temat autyzmu nie, nie pisze, że można mieć bóle brzucha albo sikać po nocy. W związku z tym domagajcie się diagnostyki, domagajcie się tych wymazów, domagajcie się badań szczegółowych, dlatego że to jest jakieś miejsce, od którego możecie zacząć, a do tego macie prawo. Że dziękuję bardzo.